R F K Junior rewolucjonizuje amerykański system żywnościowy. Od cukierków w neonowych kolorach po oleje z nasion w frytkach domaga się on wprowadzenia zakazu stosowania składników, które miliony ludzi spożywają każdego dnia. Oto dziesięć produktów spożywczych, które chce na zawsze wyeliminować z naszych talerzy. Pierwszym z nich jest olej z nasion. R F K Junior przewodzi ruchowi na rzecz wyeliminowania przemysłowych olejów z nasion z amerykańskiej żywności, nazywając je toksycznymi i nieodpowiednimi do spożycia przez ludzi. Oleje te, często nazywane nienawistną ósemką, obejmują olej rzepakowy, kukurydziany, bawełniany, sojowy, słonecznikowy, szafranowy, z pestek winogron i z otrębów ryżowych. Wszystkie są powszechnie stosowane w fast foodach, przetworzonych przekąskach, wypiekach, sosach sałatkowych i mrożonkach. Twierdzi on, że oleje te są ekstrahowane chemicznie, zawierają dużo prozapalnych kwasów tłuszczowych omega sześć i są podatne na utlenianie, zwłaszcza gdy są wielokrotnie podgrzewane w frytkownicach. Wiele badań pokazuje, że wielokrotne podgrzewanie wielonienasyconych olejów z nasion powoduje powstawanie szkodliwych związków, takich jak tłuszcze trans, aldehydy i utlenione lipidy, które są powiązane z zapaleniem, chorobami serca i rakiem. Badanie z dwa tysiące siedemnastego roku przeprowadzone przez Cancer Prevention Research wykazało, że utlenione oleje sprzyjały powstawaniu nowotworów jelita grubego u myszy. A inne czasopisma, takie jak Food Chemistry i Toxicology Reports, potwierdziły, że ponowne podgrzewanie olejów zwiększa ilość toksycznych produktów ubocznych, które mogą uszkadzać komórki i D N A. Podczas gdy wielu Amerykanów nieświadomie spożywa je codziennie, R F K Junior wzywa producentów żywności i restauracje do rezygnacji z olejów z nasion na rzecz tradycyjnych tłuszczów, takich jak łój wołowy, masło, olej kokosowy i oliwa z oliwek extra virgin. Niektóre sieci, takie jak Steak and Shake i Popeyes, w odpowiedzi na presję opinii publicznej zaczęły już powracać do tłuszczów zwierzęcych. Drugim problemem są sztuczne barwniki spożywcze. Te jasne, syntetyczne barwniki, takie jak czerwony czterdzieści, żółty pięć i niebieski jeden, są używane do produkcji cukierków, płatków śniadaniowych, napojów i przekąsek, aby wyglądały bardziej atrakcyjnie, zwłaszcza dla dzieci. Barwniki te nie pochodzą z owoców ani warzyw, ale są chemikaliami na bazie ropy naftowej, pierwotnie syntetyzowanymi z smoły węglowej, a obecnie produkowanymi z rafinowanej ropy naftowej. R F K Junior wzywa do wprowadzenia ogólnokrajowego zakazu stosowania tych dodatków, powołując się na badania, które łączą je z nadpobudliwością, reakcjami alergicznymi, problemami behawioralnymi u dzieci i możliwym działaniem rakotwórczym. Chociaż wiele z tych barwników jest już objętych ograniczeniami lub zakazem w Europie, nadal są one powszechnie stosowane w amerykańskich produktach spożywczych, głównie dlatego, że są tanie, stabilne i efektowne wizualnie.
R F K junior twierdzi, że Amerykanie są narażeni na niepotrzebne ryzyko ze względu na estetykę marketingową, zwłaszcza że naturalne alternatywy, takie jak sok z buraków, spirulina, kurkuma lub ekstrakty z papryki, mogą zapewnić ten sam efekt bez zagrożenia dla zdrowia. Pochwala on niedawną decyzję F D A o zakazie stosowania barwnika Red trzy, ale naciska na wyeliminowanie wszystkich syntetycznych barwników spożywczych z amerykańskiej żywności. Trzecim zagrożeniem są sztuczne substancje słodzące. Są to bezkaloryczne substytuty cukru, takie jak aspartam, sukraloza, sacharyna i acesulfam potasowy, które pojawiają się w dietetycznych napojach gazowanych, bezcukrowych przekąskach, batonach proteinowych, a nawet gumie do żucia. Sprzedawane jako alternatywa dla cukru, która nie wywołuje poczucia winy, słodziki te budzą poważne wątpliwości co do ich długoterminowego wpływu na zdrowie. R F K junior nie jest przekonany, że są one tak nieszkodliwe, jak reklamuje się je. I nie jest w tym osamotniony. Badania sugerują, że mogą one zaburzać mikroflorę jelitową, zwiększać apetyt na cukier, a nawet przyczyniać się do przyrostu masy ciała lub problemów metabolicznych. To dość ironiczne w przypadku produktu, który ma pomagać w utrzymaniu szczupłej sylwetki. Aspartam, jeden z najczęściej stosowanych substytutów, został w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku uznany przez W H O za potencjalnie rakotwórczy, co wywołało nowe obawy. R F K junior wzywa do wycofania tych syntetycznych substancji słodzących z żywności i promuje bezpieczniejsze, naturalne alternatywy, takie jak stevia, owoc mnicha lub po prostu ograniczenie słodyczy. Czwartym składnikiem jest syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, tani, bardzo słodki składnik wytwarzany z kukurydzy, która została poddana obróbce chemicznej w celu zwiększenia zawartości fruktozy. W przeciwieństwie do zwykłego syropu kukurydzianego, który zawiera tylko glukozę, syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy jest mieszanką glukozy i fruktozy, co sprawia, że jest znacznie słodszy i bardziej zaburza metabolizm organizmu. Występuje we wszystkim, od napojów gazowanych i keczupu po sosy sałatkowe, pieczywo, a nawet tak zwane zdrowe batoniki musli. R F K junior zwraca uwagę na syrop kukurydziany o wysokiej zawartości fruktozy, ponieważ jest on jednym z głównych czynników przyczyniających się do uzależnienia Amerykanów od cukru i ma silny związek z otyłością, insulinoopornością i stłuszczeniem wątroby. Szczególnie krytycznie ocenia fakt, że syrop ten po cichu przedostaje się do codziennej żywności, często bez wiedzy konsumentów.
Chociaż producenci uwielbiają go za niską cenę i długą trwałość, R F K Junior twierdzi, że długoterminowe koszty zdrowotne są zbyt wysokie i wzywa do wprowadzenia poważnych ograniczeń, zwłaszcza w przypadku żywności przeznaczonej dla dzieci. Piątym czynnikiem są produkty ultraprzetworzone. Są to pakowane, trwałe, produkowane fabrycznie posiłki i przekąski, które obecnie stanowią większość amerykańskiej diety. Nie są to tylko przetworzone produkty spożywcze, takie jak mrożony groszek lub fasola w puszkach, ale produkty poddane intensywnej obróbce, zawierające dodatki, emulgatory, sztuczne aromaty, syntetyczne konserwanty i oleje przemysłowe. Należą do nich makaron instant, mrożona pizza, makaron z serem w pudełku, ciastka, chipsy smakowe, a nawet niektóre batony proteinowe i napoje zdrowotne. R F K Junior postrzega te produkty jako jedno z największych zagrożeń dla zdrowia publicznego, łącząc je z rosnącą liczbą przypadków otyłości, cukrzycy, depresji i przewlekłych stanów zapalnych. Zwraca uwagę, że chociaż produkty te są wygodne i uzależniające, oferują niewiele wartości odżywczych i często są reklamowane jako niskotłuszczowe lub dietetyczne. Jego celem jest wprowadzenie bardziej przejrzystych etykiet, ograniczenie szkodliwych dodatków i utrudnienie firmom promowania tych produktów, zwłaszcza wśród dzieci, jako zdrowych wyborów. Szóste miejsce zajmują słodkie płatki śniadaniowe i jogurty smakowe. Te kolorowe, przyjazne dzieciom produkty śniadaniowe są pełne cukru, sztucznych aromatów, a czasem nawet sztucznych barwników. Pomyśl o tych lukrowanych płatkach, owocowych pętelkach i słodkich chrupkach, które obiecują energię, ale zamiast tego powodują spadek cukru we krwi. Jogurty smakowe, zwłaszcza te o niskiej zawartości tłuszczu, często zawierają jeszcze więcej cukru, aby zrekompensować utratę tłuszczu, zamieniając to, co powinno być zdrową przekąską, w słodki przysmak udający zdrową żywność. R F K Junior sprzeciwia się tym produktom, ponieważ od samego początku przyczyniają się one do otyłości wśród dzieci, cukrzycy i niezdrowych nawyków żywieniowych. Opowiada się za obniżeniem poziomu cukru i zachęcaniem rodziców do wybierania w miarę możliwości pełnowartościowych, niesłodzonych produktów spożywczych. Siódmym punktem są przetworzone mięsa. Są to hot dogi, wędliny, bekon, kiełbasy i nuggetsy z kurczaka pełne konserwantów, azotanów i innych substancji chemicznych, które mają zapewnić ich świeżość i smak. R F K Junior zwraca uwagę, że mięso to często zawiera dodatki powiązane z rakiem i chorobami serca, a intensywna obróbka pozbawia je większości naturalnych wartości odżywczych. Pomimo tego, że przetworzone mięso jest podstawowym składnikiem diety wielu Amerykanów, przyczynia się ono w znacznym stopniu do powstawania chorób przewlekłych i stanów zapalnych.
R F K Junior wzywa do wprowadzenia bardziej rygorystycznych przepisów i jaśniejszych oznaczeń, mających na celu ograniczenie obecności tych produktów, zwłaszcza w szkolnych posiłkach i posiłkach rodzinnych, oraz zachęcanie do spożywania zdrowych, mniej przetworzonych produktów białkowych. Ósmym punktem są toksyczne konserwanty i dodatki, takie jak B H A, B H T, T B H Q i bromek potasu, które są powszechnie stosowane w celu przedłużenia okresu przydatności do spożycia i zapobiegania psuciu się przetworzonej żywności. Chociaż konserwanty te pomagają zachować świeżość produktów na półkach sklepowych, R F K Junior zwraca uwagę na badania łączące je z rakiem, zaburzeniami hormonalnymi i innymi problemami zdrowotnymi. Co ciekawe, wiele z tych dodatków jest zakazanych lub podlega surowym ograniczeniom w innych krajach, ale nadal są one powszechnie stosowane w żywności w Stanach Zjednoczonych. R F K Junior naciska na wprowadzenie surowszych regulacji w celu wyeliminowania tych potencjalnie szkodliwych substancji chemicznych i promowania bezpieczniejszych, naturalnych alternatyw, które pozwolą zachować świeżość żywności bez narażania naszego zdrowia. Dziewiątym punktem są napoje energetyczne i napoje o wysokiej zawartości kofeiny. Te słodkie, bogate w kofeinę napoje, takie jak Red Bull, Monster i Rockstar, stały się niezwykle popularne, zwłaszcza wśród nastolatków i młodych dorosłych. R F K Junior jest zaniepokojony zagrożeniami dla zdrowia, jakie one stwarzają. Od kołatania serca, uczucia szybkiego, trzepoczącego lub mocnego bicia serca i niepokoju po zaburzenia snu i zwiększone ryzyko uzależnienia. Wiele z tych napojów ma podwójny wpływ, ponieważ zawierają duże ilości cukru oraz syntetyczne substancje pobudzające, co sprawia, że są one przyczyną problemów metabolicznych i sercowo-naczyniowych. R F K Junior wzywa do wprowadzenia bardziej rygorystycznych ograniczeń dotyczących marketingu i sprzedaży, zwłaszcza wśród dzieci, oraz do wprowadzenia bardziej przejrzystych etykiet, aby konsumenci dokładnie wiedzieli, co spożywają. Dziesiątym zagrożeniem są substancje chemiczne zawarte w opakowaniach żywności, takie jak B P A, ftalany i P F A S, które mogą przedostawać się z puszek, opakowań i plastikowych pojemników do naszej żywności. R F K Junior ostrzega, że te trwałe substancje chemiczne są powiązane z zaburzeniami hormonalnymi, rakiem i problemami immunologicznymi. Pomimo coraz większej liczby dowodów i zakazów w niektórych miejscach, toksyny te są nadal powszechne w amerykańskim systemie żywnościowym. Naciska on na wprowadzenie surowszych przepisów w celu ochrony konsumentów i promowania bezpieczniejszych, alternatywnych opakowań.
Kraje takie jak Francja, Dania i Japonia wprowadziły już zakazy dotyczące tych szkodliwych substancji, przodując w globalnych wysiłkach na rzecz wyeliminowania toksycznych substancji chemicznych z opakowań żywności. Oto dziesięć produktów spożywczych, które R F K Junior chce objąć zakazem. Niezależnie od poglądów politycznych trudno nie zgodzić się z celem, jakim jest wyeliminowanie szkodliwych substancji chemicznych, nadmiernej ilości cukrów i toksycznych dodatków z naszej żywności.